Masz wiedzę techniczną, dryg do komputerów, interesujesz się tym, jak powstają najnowocześniejsze technologie? Praca programisty może być stworzona dla Ciebie. Tym bardziej satysfakcjonujące jest, gdy poznasz jeden lub więcej języków programowania i wychodzi Ci tworzenie w nich gry czy aplikacji. Do tego kuszące są zarobki, możliwa jest praca zdalna i nie trzeba studiować, by zostać programistą. Czy jednak masz świadomość wszystkich za i przeciw takiej pracy? Żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, przyjrzymy się, jakie aspekty tej pracy były najbardziej rozczarowujące dla większości adeptów programowania. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Punkt pierwszy. Monotonia. Trzeba być gotowym na powtarzalność wielu zadań. Chciałbyś robić niebanalne rzeczy, rozwijać umiejętności, zajmować się ciekawymi projektami? Nie zawsze są na to możliwości. A co jeśli w kółko będzie trzeba naprawiać ten sam błąd lub kilka godzin przeglądać kod, by odnaleźć jeden łatwy do naprawienia zapis? Nuda w pracy może być przytłaczająca i będzie trzeba się z nią pogodzić. Chociaż na początku tryskasz dumą, bo udało się usprawnić działanie jakiegoś programu, to za 10. razem marzysz, by popsuło się coś innego. Niektórzy mogą czerpać satysfakcję z tego, że ich praca jest tak przewidywalna i w pewien sposób prosta, ale wykonując codzienne te same czynności, trzeba być przygotowanym na to, że kiedyś dopada człowieka nuda. Punkt drugi. Banalność. Wizja niebanalnych projektów, niekonwencjonalność myśli i innowacyjne pomysły na usprawnienie funkcjonowania świata. Oczywiście, jednak często takie marzenia trzeba odstawić na bok na rzecz realnego zarabiania pieniędzy, a to oznacza, że codzienna praca skupiać się będzie na przykład na poprawianiu wciąż tego samego kodu, który istnieje już wiele lat, a twoim zadaniem będzie jedynie kosmetyka tegoż zapisu. Będą na ciebie czekać taski, które nie wymagają zbyt wiele myślenia, a jeżeli jesteś osobą ambitną, to taka praca może szybko rozczarować. Weź jednak pod uwagę fakt, że dzięki łatwej i niewymagającej pracy w trakcie jej wykonywania możesz robić coś innego, poświęcić czas na audiobook, słuchać muzyki czy podcastu. Ostatecznie jest to praca łatwa, a jednak dobrze płatna. Może warto przekuć niezadowolenie w satysfakcję? Punkt trzeci. Być na bieżąco. Zdolny, ale leń. To powiedzenie nie funkcjonuje w programowaniu. Jeżeli jesteś leniem, to nie jesteś ani zdolny, ani w ogóle nie istniejesz w świecie IT. Branża programistyczna to ciągle zmieniająca się, rozwijająca, ulepszająca swoje produkty dyscyplina. Osoby, które poświęcają się jej, muszą nadążać za nowinkami, inaczej ich przydatność zacznie spadać. Może o tym zaświadczyć każda osoba, która na jakiś czas zrezygnowała z zawodu programisty i później próbowała do niego wrócić. Warto być aktywnym użytkownikiem forum dla programistów i sprawdzać, jakie są obecnie trendy, nowości w językach programowania i ogólnie co nowego przynosi świat IT.
Trzeba wciąż pogłębiać wiedzę i nie tylko nadążać, ale też wyprzedzać. To pozwoli kształtować się jako programista, negocjować stawki lub być silnym kandydatem na wymarzone stanowisko. Punkt czwarty. Nadgodziny. Owocowe czwartki, latte z pianką i wielka zjeżdżalnia na środku firmy? Nie wszędzie praca wygląda w ten sposób. Możesz trafić do firmy, która nie jest zbyt dobrze zorganizowana lub jest dopiero w trakcie rozwoju, przez to będą gonić Was terminy, kierownik będzie popędzać zespół, możesz spotkać się z niemiłymi uwagami, a zostawanie w pracy po godzinach będzie normą. Wyobraź sobie pracę w takiej atmosferze i warunkach przez dłuższy czas. Na pewno nie jest to przyjemne, ale wiele osób pracuje w taki sposób. Nie jest to nic niezwykłego, czasami po prostu trzeba się z takim systemem pracy pogodzić. Punkt piąty. Złota klatka. A co jeżeli uda się zdobyć pracę marzeń? Aby utrzymać stanowisko, musisz ciągle się doszkalać, pracować więcej niż pracownicy innych branż, a praca często staje się twoim życiem. Najbardziej nowoczesne firmy o bardzo szybkim rozwoju, które dbają o dobrostan swoich pracowników, zapewniają w ramach godzin pracy różnorodne udogodnienia i atrakcje takie jak place zabaw, ogrody do odpoczynku, piłkarzyki, bilard, siłownie i wiele innych. Spędzasz w biurze dużo czasu, ale pracodawca pragnie umilić te godziny. Zauważ jednak, że przez możliwość drzemki w budynku, w którym pracujesz, twoja praca zaczyna być twoim domem. W zakamuflowany sposób jesteś zachęcany do spędzania więcej czasu w pracy, z pozoru wspaniałe warunki mogą okazać się pułapką. Punkt szósty. Inni ludzie w biurze. Szczególnie na początkowych etapach pracy programisty trudne może być przystosowanie się do pracy w obecności innych ludzi. Siedzenie biurko w biurko z osobą, która siorbie głośno kawę lub chrupie chipsy, może nie być przyjemne, tym bardziej dla osób, które lubią pracować w ciszy i skupieniu. W sali słychać szum otoczenia, co chwilę ktoś zaczyna rozmawiać i wybija z rytmu w momencie największego skupienia. Menadżer naciska na szybsze ukończenie projektu, bo gonią terminy. Wiesz, że mógłbyś wykonywać tę samą pracę w domu, ale szef nie pozwala na pracę zdalną. Bez możliwości dostosowania do takich warunków pracy, codzienne obowiązki mogą być katorgą. Punkt siódmy. Cicha rywalizacja. W świecie programistów jest wielu pasjonatów, dla których całym życiem jest programowanie. Zajmują się tym w pracy, po godzinach, na urlopie, a także hobbystycznie. Często zaczynają wcześnie, nawet jako dzieci, zdobywają różne osiągnięcia, wygrywają olimpiady, mają na kontach patenty, okazuje się, że znają niesamowicie wiele języków kodowania, chociaż są bardzo młodzi i ciężko stwierdzić, kiedy mogli się nauczyć tak wiele w tak krótkim czasie.
Tacy prymusi w biurze mogą powodować kompleksy u innych pracowników. Chociaż wiadomo, że sporo młodszy kolega może pomóc w rozwiązaniu jakiegoś problemu, to jednak duma nie pozwala zapytać. Warto wyzbyć się jednak takich ograniczeń. Współpraca pozwoli nie tylko zacieśniać więzy między pracownikami, ale umożliwia poznawanie nowych trików w pisaniu kodu i prowadzi do samorozwoju. Punkt 8. Zdrowie. Nie da się oszukać organizmu. Praca ponad siły w dłuższej perspektywie się nie opłaca. Ile kaw lub napojów energetycznych może przyjąć organizm, zanim się upomni, że ma już dość? Ile nieprzespanych nocy zniesie człowiek? Wielu już próbowało oszukiwać własne ciało, ale człowiek to nie maszyna, która może działać bez zatrzymywania. Najlepiej byłoby narzucić sobie odgórnie godziny pracy i odpoczynku i starać się ich nie przeciągać w żadną stronę. Stres i zmęczenie dopadną każdego, chociaż prawdą jest, że niektóre jednostki są bardziej odporne, jednak jeżeli nie chcesz się wypalić zawodowo, dbaj o zdrowie. Mimo że może się wydawać, że te uwagi miały na celu odstraszenie potencjalnych programistów od pracy, to jest wręcz odwrotnie. Często ambicje i radość na myśl o wymarzonej pracy mogą odbierać racjonalne postrzeganie wszystkich za i przeciw. Uświadomienie sobie, jakie przeszkody będą stały na drodze nowych pracowników, umożliwi oswojenie się z nimi i lepsze przygotowanie. Odpowiednie podejście do przyszłej pracy to klucz do zadowolenia i dotyczy to nie tylko branży informatycznej, ale właściwie każdej. Czasami słabości dobrze jest przekuć w wyzwania i z tym motto rozpoczynać każdy dzień, również w pracy. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.